Jedna osoba jest nad wentem, impostor nie może z niego wyjść. 3, 2, 1.
Jeśli jesteś impostorem i zamkniesz drzwi, pomiędzy którymi ktoś stoi, to go zabiję.
Chodzę pod mapą! Ja chodzę pod mapą rzeczywiście, stary!
Jaki szef totalny! Jak ty to...
Ja chodzę pod... To działa!
<laughs>
W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie kolejne 13 mitów Among Us. 13 ze względu na to, że pod ostatnim odcinkiem dobiliście ponad 30 tysięcy łap w górę, a jak dobrze wiecie, albo nie wiecie, bo jesteście pierwszy raz na kanale i na przykład go nie subskrybujecie, no to każde 10 tysięcy łap w górę pod tym odcinkiem to jeden dodatkowy mit w kolejnym materiale. I dzisiaj jest ze mną Konop, siema.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, dzięki za zaproszenie, Fifi.
Spoko, mordo, ładną masz koszulkę w ogóle, chciałbym powiedzieć.
A dziękuję, tutaj...
Bardzo, bardzo, bardzo się podoba dla mnie. W takim razie chciałbym ci powiedzieć tak, mamy dzisiaj naprawdę konkretne mity, w sensie serio. Widzowie napisali od zawalenia tego na Discordzie, na kanale, tutaj w komentarzu. No i przy okazji też zgnoili mnie za białego Discorda, ale wszystkie tak naprawdę mity szukała Ola, czyli moja dziewczyna, więc sadgę.
Wiesz co, właśnie też mam te screenshoty i normalnie oko mnie piecze, ale dobra, przeżyjemy.
Dobra. Dobrze, widzowie, w takim razie tutaj macie trzech ostatnich zwycięzców Among Usa oraz kodów na pakiety, chociażby takiego chomiczka i tak dalej. Więc jeśli wy chcecie sobie zgarnąć taki pakiecik lub po prostu z Among Usa całkowicie za darmo, zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie, lecimy po 750 tysięcy. No i w komentarzu napiszcie, co z tych dwóch rzeczy byście chcieli. Albo też możecie fajnego mita napisać, to wtedy macie większą szansę po prostu wygrać. W takim razie nie przedłużamy, lecimy do pierwszego mita. Gdy klikniesz szybko, to ci ominie animację i możesz grać wcześniej niż wszyscy. Dobra, w takim razie pora to sprawdzić. Zobaczmy w takim razie, dobra. O, ej, stary, bez kitu!
Ej, serio to działa.
Ej, bez kitu to działa! Gdzie ja jestem w ogóle?
Co?
Ej!
Ej, i oni wszyscy jeszcze stoją, stary, a my już sobie chodzimy jak króle normalnie.
Oni... A ja jak szefuncio, ja już w elektrykalu robię sobie pierwszego taska S.
Ej, a teraz pytanko, Boże, czy to działa tylko na prywatnym lobby, czy na publicznym też?
Widzowie, no, pyta. Na każdym lobby to działa, stary.
Ja pierdzielę, to jest lifehack normalnie, Among Usowy.
Więc lifehack totalny, widzowie, dlatego serio zostawiajcie łapy w górę, jeśli chcecie więcej odcinków oczywiście.
<laughs>
No bo też w ogóle zapomniałem powiedzieć, że 25 tysięcy łap w górę i dopiero wtedy pojawi się kolejny odcinek z Pogromców Mitów, dlatego zostawiajcie. No jak widzicie, mit oczywiście potwierdzamy w tym momencie. Bardzo szybki micik, bardzo przyjemny i szczerze to bardzo pomaga w tej pierwszej rundzie. Ze względu na to, że jak wiecie, impostorzy mają szybki kill cooldown na początku, a wy nie dość, że możecie wyłączyć sobie animację, to jeszcze możecie w trakcie ładowania tej animacji już sobie zapieprzać na dół, więc jesteście nie do uchwycenia.
Wyobraź sobie ciachnąć kogoś w czasie, jak jeszcze wszyscy se stoją tam, wiesz, dookoła tego stołu, walisz chłopa na łeb i uciekasz.
Mhm.
Oni ładuje im się i tutaj już nie ma chłopa jednego.
Ta, no to jest
To jest...
totalny kozak.
<laughs> No to potwierdzone.
Dobra, stary, tak, potwierdzone. I słuchajcie, lecimy do kolejnego mita. Jeśli impostor zabijecie w komunikacji za fotelem. Poczekajcie, zanim przejdziemy do kolejnego mita, chciałbym was serdecznie zaprosić na event, który odbędzie się w ten piątek o godzinie 17:00 i będzie trwał do mniej więcej 19:00, na którym to będziecie mogli spotkać chociażby mnie, Mandzia oraz Nexę. Event Last Man Standing organizowany jest właśnie wraz z LEGO. I właśnie w trakcie tego eventu rozegramy sobie dwie gierki z wami, z widzami, a do zgarnięcia chociażby będą bony o wartości 1000 zł, które będziecie mogli wykorzystać w sklepie LEGO na dowolny zestaw, bardzo drogi zestaw na przykład.
Do zgarnięcia będą aż takie dwa kupony, a dla pozostałych kilku zwycięzców przewidujemy nagrody w postaci PaySafe Cardów, które możecie chociażby wydać sobie na, nie wiem, na V-dolce, na kupienie Among Usa za darmo, albo na przykład na kupienie Minecrafta Premium. Nie wiem, możecie sobie cokolwiek za to kupić, serio. W każdym meczu weźmie udział 75 graczy i będziemy zrzuceni do właśnie miasteczka Lego, które zostało wcześniej już przygotowane przez graczy oraz przez Szymka. Będziecie musieli korzystać z tego, co zostało zrzucone na mapie i tak naprawdę używać surowców oraz obiektów, które napotkacie na drodze ze względu na to, że no musicie przeżyć, tak? Musicie zostać tym jedynym ostatnim graczem. Mapa będzie się zmniejszać regularnie co minutę, powodując, że wszyscy gracze będą się do siebie zbliżać, dzięki czemu dojdzie tak do ostatniej właśnie eliminacji. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej i wziąć oczywiście udział, no to pamiętajcie, ten piątek godzina 17. No i oczywiście wbijajcie w opis po więcej informacji. A serio, warto, bo zestaw Lego za 1000 zł to gościu. Ja aż wezmę chyba sam w tym udział, żeby sobie taki zestaw powinąć, naprawdę. Dobra, wracamy do mita w takim razie. Jeśli impostor zabijecie w komunikacji za fotelem, to nie będzie widać ciała. Pozdrawiam, nie miałam pomysłu na mita, więc daję taki krótki. Nie ma problemu, Aqua, każdy mit się oczywiście liczy. Ogólnie w Among Usie tak naprawdę na różnych mapach są różne miejsca, w których możecie kogoś zabić i wtedy nie widać zupełnie ciała. I to testowałem chociażby w odcinku z lifehacków TikTokowych, który będziecie mogli na przykład zobaczyć oglądając sobie film do końca i tam będzie w ekranie końcowym, ale okej, czy potwierdzimy mit w takim razie? Uwaga, 3, 2, 1. Rzeczywiście ciała nie było widać jakoś bardzo. W sensie było widać skrawek ciała. Dobra, słuchajcie widzowie, w takim razie jeszcze raz, żeby potwierdzić, żeby nikt mi nie pisał w komentarzu było widać, to słuchajcie, zróbmy to raz jeszcze. Teraz tak, myślę, że trzeba stanąć dokładnie tak jak ja, mi się wydaje. To trzeba chyba umiejętnie kogoś zabić za tym krzesłem. Możliwe, że tu albo tu, możliwe, że będzie kawałek widać tego człowieka. Zobaczmy w takim razie. 3, 2, 1.
Dawaj, ciachaj.
<gasps> Nie widać!
Ty, u mnie widać taki malutki, dosłownie w rogu czerwony skrawek, ale naprawdę tego nie widać.
Malutki fragment.
W sensie jakbym wszedł tutaj normalnie, robić taska czy coś, to totalnie nic.
Mhm, no jest malutki. No, Ola, wejdź do pokoju i zobacz, czy tu są zwłoki jakieś.
Ej, nie widzę ich w ogóle.
No nie widzi ich w ogóle, no widzicie, głosy w głowie mi mówią, że nie widać tych. To teraz tak, chodź, nadstawisz teraz ty głowy, bo muszę sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Ustaw się tutaj za tą skrzynką, w ten sposób. Uwaga, w takim razie, widzowie, robimy ciach. I słuchajcie, kolejne zwłoki zostały ukryte przeze mnie.
O! Też działa.
No odsłaniają się nam troszeczkę w niektórych momentach, ale no jak widzicie, przebiegamy sobie tak na chillu. No i nie wiemy totalnie, gdzie są te zwłoki, co nie? Więc widzowie, słuchajcie, taki protip, mit oczywiście potwierdzony i lecimy do kolejnego mita. Jak zmienisz datę na 21 października 2017, to będziesz miał tylko kosmos. No i stary, słuchaj, wydaje mi się w takim razie, że musimy no teraz przejść trochę w czasie do 2017 roku.
To już wtedy byłeś piękny, czy jeszcze ulany?
Nie mi oceniać, ale chyba jeszcze coś było ze mną nie tak.
<laughs>
Tylko teraz tak, jesteśmy dalej połączeni jakby z internetem i nie wiem, czy to jest kwestia właśnie tego, czy może czegoś innego. Chyba powinniśmy być offline, ale widzę, że w niektórych miejscach na Steamie po prostu nie jesteśmy w stanie wskoczyć. Wciskamy graj w takim razie i zobaczmy, czy będziemy mieli tylko i wyłącznie gwiazdy w menu głównym.
Ty udostępnisz?
No i słuchajcie, no niestety, niestety, no.
Nie ma? A kurde, a byłem ciekawy, czy takie coś będzie. A, no trudno.
Niestety, szybko Mit obalony w takim razie. W momencie, gdy impostor siedzi w wencie i zgłosimy zebranie, postać impostora wyskoczy z wenta przy stole. Impostor musi siedzieć w wencie. Dobra widzowie, w takim razie musimy udać się do jakiegoś wenta. W sensie, ten tutaj byłby dosyć banalny, dlatego spróbujemy zrobić to na dwa sposoby. Zobaczmy, czy chodzi o ten went, czy chodzi o ten inny. W takim razie wejdźmy najpierw sobie do tego wenta. Niech ktoś zwoła emergency w takim razie i zobaczmy, czy wyskoczy z wenta.
Okej. Nadupczam.
Nadupczaj.
Nie zauważyłem nic tak szczerze.
Dobra, czyli możliwe, że chodzi jednak o ten went, który znajduje się w kafeterii. Dobra, w takim razie skip. Wejdźmy do tego pewniaczka.
Dawaj, dawaj, wejdź.
Chociaż na razie się jeszcze nie da zebrać tak naprawdę zebranka. To poczekamy sobie chwileczkę, widzowie.
Dobra.
Tutaj mamy takie kilka sekund, wiecie, luzu, więc w tym momencie tak naprawdę chociażby mógłbym was zaprosić na przykład na Discorda Śmieszki Yoshiego, jak sobie wyszukacie, to możecie wbić, bo tam siedząc z ludźmi i gadając sobie na kanale Among Usowych i nie tylko, pisząc jakieś wiadomości, zdobywacie siurkoidy, za które możecie sobie kupić chociażby, nie wiem, zniżki na smthstore.pl. Polecam serdecznie, bardzo fajna bluza, no widzę, że ci się podoba, widzę, jak ci się oczy błyszczą w fajerze.
Ej, ja nie mam bluzy akurat, ale mam koszuleczkę piękną.
Ale to ja do widzów mówię, ale bluzę dostaniesz niedługo, tyle ci powiem, Konop. Dobra, No i w ogóle widzowie, korzystając jeszcze chwilę z okazji, przypominam właśnie o subskrypcji.
Dobrze, dobrze. Nagrane zostało to.
Tutaj masz guzik, robisz tak, ale tam na dole, a ja propos dołu wskakuję do wenta. Cyk.
Skakuj na łeb. Dobra, to teraz
Proszę w takim razie zebrać wezwanie.
powiem ci tak, obalonet. Wiesz co, widziałem to, przeteleportowało cię od razu, nic z tego wenta w ogóle nie wyskoczyło, więc no.
Aj. Nic nie wyskoczyło z wenta. Dobra. Ale kurde, no te mity niektóre są mega ciekawe, to prawda. I one wydają się totalnie realne, ale no w tym wypadku chyba albo to zostało naprawione, albo to już rzeczywiście nie działa, bo mi się wydaje, że kiedyś to działało.
No. Możliwe. Tutaj dużo poprawek wprowadzali ostatnio.
Dobrze, widzowie, w takim razie słuchajcie, pora zrobić fraga i wskoczyć do wenta. I w tym momencie ustaw się, Konop, tam, gdzie staliśmy wcześniej.
Dobra.
Stamtąd postaraj się zgłosić ciało. I uwaga, cyk.
Walę raporta. Nie, znowu to samo.
Znowu to samo, przeteleportowało mnie.
Przeteleportowało cię, tak nie działa.
Dobrze, widzowie, w takim razie słuchajcie, mit obalony. Pamiętajcie, by pisać takie komentarze konkretne. Możecie w ogóle pisać z większą ilością szczegółów, bo mogłem coś tutaj również źle zrobić, ale wydaje mi się, że nie.
Tak, tak.
Więc przechodzimy w takim razie do kolejnego mita.
Gdy ktoś wskoczy do wenta w security, to wtedy widać nick w elektryku nad wentem.
Musimy wskoczyć do wenta w security i wtedy pojawi się nasz nick w elektryku?
Mhm. Dobra, sprawdź, w sensie... <laughs> Dobra, to ja tam lecę, ale tak szczerze, no cienko to widzę ogółem, ale spróbuj.
Sprawdźmy to, no. Ja też cienko to widzę, w sensie stary.
<laughs>
Później ogólnie będziemy testować takiego mita, gdzie można zbugować w ogóle wenty i chodzić niewidzialnym po mapie, więc widzowie, oglądajcie film do końca, bo z tego co wiem, to legitne jest i to działa i to widzowie sprawdzaliście wy, więc tak naprawdę później do tego przejdziemy, ale no może być taki bug, że rzeczywiście będzie widać ten nick.
Mhm.
Dobra, w takim razie ja wchodzę do wenta, jesteś gotowy?
Skakuj na bombę, dawaj. Tak, obserwuję.
Skakuję na bombę i uwaga, czy cokolwiek było widać?
No niestety, ale czekaj, skocz jeszcze raz.
Tylko tu, dobra, uwaga.
Nie, nic absolutnie nie widać, oprócz tego, że jakby widzę przez ścianę, że się otwiera went tym, na kamerach. Nic innego w sumie, żadnego niku nie ma. To w sumie byłby taki dosyć słaby błąd z ich strony, jakby rzeczywiście coś takiego istniało, ale no nie ma nic takiego.
Okej. Mhm. Ej, ale powiem ci szczerze, że ja nawet nie zwróciłem uwagi na to, że można tak naprawdę widzieć ten went przez...
Tak, on się rusza, stary, tam normalnie, jak skoczysz.
Ej, dobra, okej. W takim razie słuchajcie widzowie, niestety kolejny mit oczywiście obalony, ale tutaj ciekawostka do was i tak naprawdę dla was, że możecie tak naprawdę obserwować, czy ten went tutaj się rusza w pokoju z kamerami w momencie, kiedy stoicie sobie w elektrykalu, dlatego w sumie taka dosyć potrzebna ciekawostka, bo ja szczerze nie zwracałem na to uwagi przez ten duży taskbar, ale w momencie, kiedy tak naprawdę już wiecie o tym, wiecie o tej możliwości, to możecie tak naprawdę tego użyć w momencie, kiedy widzicie, że ktoś na przykład zabija w elektrykalu, podchodzicie do ciała na przykład i sprawdzacie szybko, które miejsce ktoś skoczył, no bo jeśli widzicie, że ktoś skoczył tutaj do wenta, no to właśnie to możecie zobaczyć, a jeśli był to chociażby went drugi, no to wiecie, że ktoś skończył w medzie, dlatego to jest taka fajna ciekawostka, ale no niestety
Ta. Potem się możecie rozpruć na rozmowie, że ktoś tam walił kreta do wenta i tyle.
tak. Oj, tak, dokładnie widzowie. Dlatego oczywiście mit obalony raz jeszcze, no i taka ciekawostka dla was i lecimy do kolejnego mita.
Si. Gdy na mapie The Skeld szybko naciśniesz na sabotaż świateł i potem szybko zamykanie drzwi w elektryku, to drzwi się zamkną.
Dobra, stary, pora to sprawdzić, bo jak wiecie widzowie, w momencie kiedy mamy sabotaż, no to nie możemy tak naprawdę wykonać tych dwóch akcji naraz.
Tak, jest taki limit, to nie?
Tak, jest takie coś, że w momencie kiedy wyłączymy elektrikala, nie możemy zamknąć żadnych innych drzwi.
To czekaj.
Musimy w takim razie wykonać bardzo szybki ruch. Najpierw sabotaż świateł, później drzwi.
I
Nie da się. Wiesz co, powiem ci, że to jest chyba
może za wolno. <laughs>
za wolno możliwe, ale nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek był w stanie to zrobić tak szybko.
Może jakimś autoklikerem, ale można jeszcze raz spróbować, nie?
Chyba że druga osoba, która jest impostorem, by w tym samym momencie to nacisnęła. Ale nie wydaje mi się, żeby to mogło w ogóle się udać jako jedna osoba. Okej, w takim razie 3, 2, 1. No i niestety widzowie, ale solo nie da się tego niestety zrobić.
Dupa.
Więc słuchajcie, mit w takim razie obalony niestety. Możecie mi widzowie w ogóle pisać poprawki w komentarzu, jeśli ja robię coś źle, a jest taka opcja, bo no jesteście na kanale totalnego debila, no to po prostu możecie mnie poprawić. Więc jeśli coś robię źle, no to najzwyczajniej w świecie napiszcie mi to w komentarzu. No i możecie na przykład napisać w tym momencie mita i na przykład napisać, gdy na mapie jest The Skeld, szybko naciśniecie z drugim impostorem wyłączenie świateł i sabotaż, no to wtedy przetestujemy to. Gdy zmienisz datę na 02.03.2019, to będziesz, nie będzie Polusa, tylko Fytus. Totalnie nowa mapa. Nie wiem, w dzisiejszym odcinku to po prostu jest jakaś...
Cofamy się w czasie.
Cofamy się w czasie, wracamy powoli. Ja nie wiem, co się dzieje. Tak na wszelki wypadek zrobiłem się offline i zobaczmy w takim razie. Klikamy graj i w tym momencie powinniśmy otrzymać nową mapę w Among Us. Klikamy sobie online, klikamy create game.
Zapraszać.
No i słuchajcie, no zamiast Polusa, no mamy dalej Polus. No wydaje mi się, że mit obalony, nie ma mapy takiej jak Fytus.
Niestety.
Fytus totalnie nowa mapa.
Ja to pisałem w internecie, nie ma nic takiego.
Ten mit to jest pieprzona szmata. Chłop poleciał wała niestety. W takim razie widzowie, lecimy już do kolejnego mita. Jedna osoba jest nad wentem, impostor nie może z niego wyjść. PS, lajkujcie dla zasięgu. No właśnie widzowie, lajkujcie te dobre komentarze. Dobra stary.
Dobrze, sprawdźmy to. Tutaj jest went w elektryku.
Tutaj wejdź sobie do wenta, rób sobie, udawaj, że robisz jakiegoś taska.
Ty.
No.
Dobra, udaję. Stoję na wencie.
Dobrze, uwaga, w takim razie widzowie, zobaczmy, czy crewmate może zablokować mnie przed wyjściem z wenta. Uwaga, 3, 2, 1. No i widzowie, upsi, niestety, ale mit kolejny zostaje obalony ze względu na to, że no niestety, ale zupełnie to, że ktoś stoi na tym wencie, czy też na wencie go nie ma, zupełnie niczego nie zmienia.
Ups.
To by przede wszystkim też, tak, to też psułoby mechanikę gry, nie moglibyśmy tutaj wyskoczyć.
To by było trochę bez sensu, co nie?
Mit obalony i lecimy.
Obalony, widzowie. Dobra.
I leci obalony jak flacha ze starym na Wigilię.
Następny. Ta, ta.
<laughs> W nawigacji pet wali wiadro. Dobra widzowie, zobaczmy w takim razie. Moim petem jest chomik. Wątpię, żeby chomik walił wiadro. Chomiczku, czy waliłeś kiedyś wiadro?
Head.
Mówi tylko, że w Minecrafcie, więc dobrze. No wydaje mi się, że o takie wiadro oczywiście chodzi. W nawigacji pet wali wiadro. Zostaliśmy chyba oszukani.
No.
Ale szczerze, byłem ciekawy, czy rzeczywiście tutaj jest jakiś zwierzaczek, który coś robi takiego, ale wydaje mi się, że...
Jakaś animacja, nie?
Więc albo to chomik tego nie robi, albo po prostu nie chodzi o to, chociaż nie ma nigdzie indziej nawigacji na innych mapach chyba. Chociaż jest, ale no nie no widzowie, no nikt tutaj nie wali wiadra, więc no nikogo nie nakryjemy.
Nie walą wiadra w tej grze.
Nie walą wiadra w tej grze, słuchajcie, to nie jest Minecraft oczywiście. No mi się wydaje, że mit tutaj obalony niestety. W sensie ja liczyłem na coś więcej, widzowie, ale no słuchajcie, no musieliśmy sprawdzić, no ciekawość pierwszy stopień do zostania Konopowiczem z dzisiejszego odcinka, tak naprawdę.
Dobra, dobra, dobra. Ty w ogóle taka ciekawostka, bo to wygląda jak siur trochę, w sensie ta podłoga tutaj. Jak idziesz tu.
Ej, bez kitu!
<laughs> W sensie tak teraz to przepraszam, że ja
Ej, bez kitu! Ale wiesz co, idealnie, idealnie. Dobrze, że to na moim kanale mówisz, bo tutaj kontentowo ludzie akurat są nastawieni na mówienie o siurkach, więc patrzcie widzowie, przy każdym obalonym micie w dzisiejszym odcinku dostajecie dodatkową ciekawostkę.
O, to bardzo.
Nawigacja wygląda jak siurek. Dziękujemy serdecznie i lecimy do kolejnego mita.
Jeśli jesteś impostorem i zamkniesz drzwi, pomiędzy którymi ktoś stoi, to go zabiję. Brzmi to ciekawie.
Oj, stary. Nowy sposób na fraga w Among Us, totalnie. Jeśli to działa, stary, to jest...
Dobra, chodź. Testujemy to. Ty, ja nastawiam łeb za tego mita.
Sorry, że przerywam kolejnego mita, ale słuchajcie, w tym momencie na moim Instagramie Yoshihitomayo, wystarczy, że wyszukacie sobie właśnie Yoshihitomayo. Pod tym zdjęciem trwa aktualnie konkurs na 20 kluczy do Among Us oraz na pakiety chociażby chomiczków, czy innych jakichś petów, czy skinów i tak dalej. Więc jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, to właśnie wystarczy, że wbijecie na Instagramie Yoshihitomayo, zostawicie mi followka, walniecie oczywiście lajka pod tym postem, oznaczycie dwóch znajomych, no i oczywiście wbijecie na profil smthstore.pl, jest to mój merczyk, no w sumie mam w tym momencie koszuleczkę, na przykład bardzo ładna, w tym momencie o, tutaj jest posiadana. Również zafollowujecie smthstore.pl, no i słuchajcie, na smthstore.pl Instagramie macie również konkurs na maseczki, który również się kończy dziś, bo wszystko kończy się dziś. Dlatego wbijajcie Instagram Yoshihitomayo, konkursik na Amongi, przy okazji followujecie SMTH Store, więc weźcie sobie udział w konkursie na maseczki i wracamy dalej do mita.
Musimy wejść w tekstury drzwi przede wszystkim. O, w tym momencie tu ja się znajduję na terenie chyba tych drzwi. Dobra, w takim razie widzowie, w tym momencie przekonamy się, czy jesteśmy w stanie zabić kogoś inaczej w Among Us, przeczaskając go drzwiami.
Daj mi przeżyć.
W takim razie 3, 2, 1 i uwaga.
Psuje się. Oj, no, nic się nie stało, widzowie, ale możemy jeszcze na jednych spróbować.
No niestety. 3, 2, 1.
Nie, żyję, żyję, żyję.
Patrzcie widzowie, prawdopodobnie to działa tak, że nas zepchnie teraz na dwie strony. No i właśnie w tym momencie spycha nas po prostu do strony, do której jesteśmy bliżej.
Tak, tak. Unlucky.
Jest to niestety mit obalony i lecimy do kolejnego. Dobra, w takim razie mamy tutaj pierwszy bonusowy mit. Poprawa mitu z 7.40, z poprzedniego odcinka oczywiście. Autorowi mitu chodziło o to, żeby kliknąć free to play. Jak się wchodzi dopiero w Among Us, to tam pod napisem online masz XD. Włączysz mapkę The Skill Skillet, no nie, no to jest The Skelt, ale dobra. Podejdziesz do tego laptopa w kafeterii, następnie klikniesz beimpostor.exe, włączysz reaktor, przeczekasz w wencie, aż skończy się reaktor i wtedy będziesz mógł chodzić pod mapą. PS, sorry, że tak długo, ale inaczej nie umiałem. XD, proszę przyjmij go, bo się poświęciłem z tym napisaniem. Chciałbym chociaż, żeby raz być mądry jakim koks odcinku Yoshiego. Super jesteś.
To udało się, udało się.
Udało się, dobra widzowie, w takim razie free play klikamy sobie, no i zobaczmy w takim razie, podchodzimy sobie do laptopa, na tym laptopie mamy plik beimpostor.exe.
Ty co jest? Ja nie widziałem o tym.
W takim razie odpalamy, no to masz na free playu tylko i wyłącznie. Dobrze widzowie, w takim razie wystarczy tak naprawdę, że w tym momencie odpalimy sobie sabotaż na reaktor i jest odliczanie do 25 w dół. W tym momencie tak naprawdę możemy wejść do jakiegokolwiek wenta. Nie wiem, czy te boty reagują tak naprawdę na to, że ja wskoczę do wenta, w takim razie wskoczmy do niego.
Wątpię. <laughs>
No i przeczekajmy sobie w takim razie kolejne 13 sekund i w tym czasie tak naprawdę widzowie chciałem was tutaj zachęcić do wbijania chociażby na smthstore.pl. Se możecie fajną bluzę kupić, albo se możecie fajną koszulkę kupić, albo se możecie maskę kupić, albo se możecie kupić shoulder baga. I dobra, w tym momencie mamy taki komunikat. W tym momencie impostor normalnie by wygrał, ponieważ sabotaż został tutaj krytycznie zakończony.
Tak, tak.
W tym momencie go wyłączyliśmy. Ja w tym momencie powinienem
Co jest, ty?
Chodzę pod mapą! Ja chodzę pod mapą rzeczywiście, stary!
Jaki szef totalny, jak ty to...
Ja chodzę pod... To działa!
<laughs> No.
Ej, bez kitu!
O, jaki kret w ogóle, ty tam tunele kopiesz, gościu?
Chodzę pod mapą! Ej, krecik normalnie, puka w taborecik. Ty, czekaj, zabiję kogoś, zabiję teraz kogoś.
<laughs> Mi 5.
Dobrze, widzowie, w takim razie mamy tutaj fraga.
Ale szwindel.
<gasps> I się pojawiliśmy, ale dobra!
O, i wyszedłeś.
I tak w tym momencie jesteśmy niewidzialni. No w tym momencie już nie działa to, że możemy chodzić pod mapą, ale i tak było gituwa, nie spodziewałem się. Mit potwierdzony, o dziwo. No i słuchajcie, przechodzimy w takim razie do kolejnego mita.
Można dodać swój customowy kolor, zmieniając datę na 14 kwietnia 2016.
W takim razie w tym momencie znowu wchodzimy w zmianę daty. Prawdopodobnie dzięki temu lifehackowi możemy sobie ustawić jakikolwiek kolor ludzika Among Us, jaki tylko chcemy. Zobaczmy w takim razie, czy to działa. 14 kwietnia 2016 rok. W takim razie cofnęliśmy się do 2016 roku. Słuchajcie, w takim razie odpalamy gierkę. W 2016 Among Usa chyba jeszcze nie było.
Nie, nawet nie był planowany, bo w 2017 dopiero <laughs> zaczęli to robić, więc nie wiem.
Nawet nie był planowany. Ogólnie grę założyliśmy. Ale czy możemy uzyskać jakieś kolory z tym związane? No to się przekonamy w takim razie. No i niestety widzowie, ale mit oczywiście obalony. No wydaje mi się, że tutaj to akurat było dosyć obvious ze względu na to, że no gry nawet nie było w 2016, więc nie byłoby...
Come on, postarajcie się, jak fejki piszecie chociaż.
No, więc nie byłoby nawet opcji, w sensie ja już wiedziałem, że to będzie mit obalony, no ale musieliśmy to sprawdzić ze względu na to, że są to pogromcy mitów. Wy piszecie mity, my je obalamy albo potwierdzamy. W takim razie przechodzimy do kolejnego mita. Przez najnowszą aktualizację nie można ustawić sobie niewidzialnego niku. No i słuchajcie, moi drodzy, jeśli chcecie zobaczyć, czy oczywiście tworzenie sobie takiego niewidzialnego niku działa, to słuchajcie, wbijajcie na ten oto odcinek, który znajduje się po mojej lewej stronie. Jeśli chcecie oczywiście przekonać się, czy rzeczywiście można sobie dalej zrobić taki niewidzialny nick, bo jest to już testowane na odcinku właśnie z TikToków z Among Us. Dobrze, widzowie, więc to było na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Pamiętajcie, żeby wbić oczywiście do Konopa. Macie tutaj na jego twarzy albo obok taki guzik, co sobie możecie suba nacisnąć dla niego.
Proszę klikać.
I mi też możecie tutaj nacisnąć. To będzie super, będzie kok. Tutaj macie poprzednie odcinki. Pamiętajcie, Instagram Yoshihitomayo. Tutaj też możecie wbijać do Konopka na IG. No i słuchajcie, Discord GG Yoshi. Łapa w górę, jeśli ściągasz sobie czasem skórę. I lecimy w takim razie do końca odcinka. Jeśli twoja mama to jest świnka. Cześć, bo już się robi źle.
Do widzenia, widzowie.
Konop, pomachaj, pomachaj widzom tak ładnie.
Ma.
Hej.
Pa.